Cześć. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić trzy książki jednego autora, Roberta Kiyosaki. Pierwsza książka to Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Jest to książka taka motywacyjna, opisująca jego ojca, prawdziwego i ojca jego przyjaciela. Zachęcam Ciebie do przeczytania tej książki. Jest to bardziej takie wprowadzenie, które pokazuje, w jaki sposób możesz iść, żeby osiągnąć niezależność. Druga książka to Kwadrant Przepływu Pieniędzy, czyli cztery kwadranty, w których pokazuje, w którym kwadrancie Ty się znajdujesz obecnie i w którym możesz się znaleźć, jeśli chodzi o Twój biznes, rozwój. No i trzecia książka, uważam, mega książka. Jest to Biznes XXI wieku. Jest to książka, która pokazuje właśnie nasz XXI wiek i biznes, w którym kierunku poszedł, czyli online. Jeżeli nie ma Ciebie online, no to tak naprawdę nie istniejesz albo za chwilę nie będziesz istniał. Dlatego proponuję Ci, żebyś tą książkę przede wszystkim przeczytał i ją wdrożył, jeżeli chcesz się rozwijać, swój biznes i oczywiście siebie, bo jest to taka podstawa w tym XXI wieku do rozwoju, który idzie w tym kierunku. Także zachęcam Ciebie do zakupu trzech książek Roberta Kiyosaki, czyli Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, Kwadrant Przepływu Pieniędzy, no i Biznes XXI wieku. Uważam, że to jest podstawa do prywatnego rozwoju i rozwoju biznesu. Polecam.